Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Wlatuje tutaj podsumowanie rundy piątej ze ścigałka Online League. No i sytuacja jest taka, że jadę po dwóch <laughs> godzinach snu, ponieważ wieczór wcześniej troszeczkę zabalowałem, miałem domóweczkę, więc przykacowany tutaj Patryk będzie jechał ligę Sola, no ale już nieraz jechałem w takim stanie, na przykład udało mi się nawet wygrać wyścig w międzynarodowej lidze O R L, nawet znajdziecie to na moim kanale. Wtedy startowałem z piętnastej pozycji w Austrii i wygrałem wyścig, a teraz tutaj jedziemy Kanadę. Kanada tor, który bardzo lubię w tej grze, ale w poprzednich częściach nienawidziłem. Ale o dziwo właśnie w tej grze tempo mi siedzi na tym torze. Udało mi się wygrać też w polskiej lidze e-sportowej przed Piotrkiem Stakulcem, który jest mega O P właśnie w Kanadzie. No i w solu aktualnie mamy dwa punkty przewagi nad Kacprem Zabago w generalce. Sucho i w wyścigu deszcz. Także już jesteśmy w kwalifikacjach i jak słyszeliście, w wyścigu ma padać deszcz, w kwalifikacjach będzie sucho i w wyścigu, jak możecie zauważyć, od początku będzie już padać deszcz, więc ta reguła z Q dwa, czyli opony z Q dwa nie przechodzą na wyścig, ponieważ start wyścigu będzie na mokrym torze. Więc y, teraz jadę w Q jeden na medach, skończyłem pierwsze okrążenie i zaczynam drugie okrążenie pomiarowe, ponieważ tutaj oczywiście starczy mi paliwa na dwa lapy, to jest krótki tor, więc jak załadujesz pięć kilo, to spokojnie przejdziesz dwa okrążenia pomiarowe na medach, które no są mega oczywiście wytrzymałe.
Fantastic. That was the fastest lap.
No i jak możecie zauważyć, po pierwszym sektorze jest rekord, jest rekord dziewiętnaście sto i zobaczymy, na jakich oponach tutaj ogólnie kierowcy będą jechać w Q jeden, w Q dwa, tak jak wspominałem, nie trzeba będzie kwalifikować się na medach, w Q dwa prawdopodobnie będą softy. I teraz przejeżdżamy przez trzecią szykanę na tym torze, chyba już trzecią. No i będziemy kończyć drugi sektor z międzyczasem czterdzieści siedemset siedemdziesiąt siedem, dwie dziesiąte poprawy po dwóch sektorach i wyjeżdżamy na tą najdłuższą prostą na tym torze i przed nami będzie tylko szykana, tutaj jest ta strefa
Less than a lap of fuel now. The tank is empty. Trakcja, trakcja.
Jeżdżam na medach.
D R S. No i zobaczymy, czy uda mi się zejść tutaj poniżej minuty dziewięć. Szykana i na wyjściu tutaj jest oczywiście ta słynna ściana mistrzów. No na milimetry, no i wyjeżdżamy, ścinamy tutaj jak najbardziej na wprost jedziemy.
Cienko.
No i zrobiliśmy czas minuta osiem osiemset trzydzieści jeden, co jest w miarę
You've just put in the fastest lap. Good job.
Siemano.
solidnym okrążeniem jak na Q jeden, ale można jeszcze tutaj troszeczkę zejść z tego czasu i aktualnie daje mi to pierwsze miejsce.
Siema FIFA.
Jak widzicie, na drugim miejscu jest Wadol, który niewiele traci do mnie, ale on zrobił ten czas na softach i skipnąłem troszeczkę tego czasu cztery minuty do końca, końcówka sesji i spadłem na dziewiąte miejsce, teraz już dziesiąte, bo większość, znaczy już wszyscy w sumie kierowcy swoje okrążenia zrobili na softach. Wszyscy kierowcy przede mną i nie wiem, czy wszyscy za mną, ale na razie jak widzicie wokół mnie wszyscy kierowcy tutaj już mają założone softy, a ja, zobaczcie, ja ryzykuję, jestem ryzyk fizyk i stwierdziłem, że wyjadę na tych używanych medach i spróbuję poprawić ten czas, poprzedni czas. I aktualnie, no jak widzicie, walczę z Deltą, poprawiłem się nawet w pierwszym sektorze, wjeżdżamy z drugiej szykany i jest ładna poprawa, ale zobaczcie, jestem pod kreską, bo jestem na jedenastej pozycji. Oczywiście do Q dwa wchodzi piętnaście osób, ale dużo ryzykuję tym oczywiście, że jadę teraz na medach, a nie na softach. Medy są tutaj wolniejsze o pół sekundy na okrążeniu od softów, więc niewiele w sumie, no ale zawsze coś. Niby rekord w drugim sektorze, ale to jest fake oczywiście. Wątpię, żebym na medach zrobił rekord w drugim sektorze. No i zobaczmy, no jest ponad dycha poprawy, jedenasta lokata, jak widzicie Mateusz Blusz, minuta osiem siedemset siedemdziesiąt pięć, więc jak znajdę dychę, to będę przed Mateuszem. No i szykana, zobaczmy. I tutaj na wyjściu trochę straciłem, bo te wejście było słabe, zbyt szeroko wszedłem, no i... Ale poprawiłem się, dychę znalazłem siedemset trzynaście i jestem na ósmej lokacie i kończę Q jeden jako jedyny kierowca przechodzę do Q dwa, bo zak- tutaj zakwalifikowałem się na medach.
Ach.
Jako jedyny kierowca tutaj na medach przechodzi do Q dwa, wszyscy tutaj na softach. Dobra, jesteśmy w Q dwa i w Q
pięć procent zużycia.
Less than a lap of fuel now.
dwa postanowiłem na początku wyjechać na tych używanych medach.
The tank is empty.
Ale S dwa petarda.
Oczywiście jest tylko jeden komplet medów na kwalifikacje. I kończymy te drugie okrążenie pomiarowe na medach i zrobiłem minuta osiem osiemset dwadzieścia osiem na dziesięcioprocentowych medach i jestem aktualnie na pierwszym miejscu z tych medziarzy, ale w końcówce nie, no za, na siedem minut do końca już zacząłem swój pierwszy przejazd w tych kwalifikacjach na softach.
Dychę straty miałem. Znaczy dwie dychy.
W końcu założyłem softy i zobaczę, ile jestem w stanie tutaj urwać z tego czasu na tych użytych medach. Aktualnie Kacper Zabagu ma najlepszy czas, ale on jechał na nówkach, na tych nowych medach on zrobił jeden osiem siedem. No i kończymy pierwszy sektor z rekordem ponad dwie dychy poprawy względem tych używanych medów. Teraz trzy dychy na wyjściu, więc okrążenie wygląda bardzo dobrze. Przed nami jest teraz ta trzecia szykana i tutaj jest ważne, żeby nie ściąć. Bardzo łatwo to zrobić, ale ja tutaj za dużo gazu na wyjściu dałem.
Kurwa, wiedziałem, że coś nie wyjdzie na tym lapie, no cholera.
Także no niestety
I co? Teraz będzie presja. One shot quali.
tak jak słyszeliście, no sześć minut do końca i wyjechałem jeszcze w końcówce, tylko że teraz zostały tylko dwa okrążenia pomiarowe i stwierdziłem, że wyjadę na używanych oponach, na tych używanych z poprzedniego runu, ale one miały tylko dwa procent zużycia, więc nie było tragedii. I aktualnie jestem na P siedem na tych medach, minuta osiem osiemset dwadzieścia osiem. Trzeba się poprawić, bo raczej nie wejdę z takim czasem do Q trzy.
We have two laps of fuel remaining.
No i teraz szykana trochę zachowawczo przejechałem, ale chyba nawet lepiej niż na poprzednim lapie, jeśli chodzi o międzyczas po pierwszym sektorze. Teraz wchodzimy w tą drugą szykanę i tutaj wyjście było słabe, bo za szeroko wyjechałem. Musiałem czekać z dodawaniem gazu i no jest mniej więcej strata dychy w porównaniu do tego poprzedniego okrążenia, które właśnie zakończyłem na bandzie tutaj. No i na szczęście tutaj już wyjechałem dobrze z tej, e, szykany, no ale troszeczkę wolniej jadę o tą dychę przynajmniej niż poprzednie okrążenie.
Finala. Damage rear wing, kurwa.
Mój teammate tam przeklnął mocno, ponieważ uderzył w bandę mocno tyłem
osiem procent.
Dobra, próbujemy.
bolidu i ma uszkodzenia tylnej osi, tylnego skrzydła, a my
Dał.
Ja pierdolę.
będziemy kończyć nasze okrążenie prawie pół sekundy na minusie.
Ale dymas.
Zobaczymy, jaki da, jaką, jaką pozycję da nam ten czas. No i wychodzimy z szykany. Dalej jest mniej więcej cztery i pół dychy na minusie i to będzie czas minuta osiem trzysta czterdzieści pięć, co daje nam P dwa aktualnie z stratą dychy do Zabagu, więc takie są wyniki Q dwa, kończymy je na P dwa.
Że chłop pojechał. Ale wystarczy.
Te okrążenie można było o wiele lepiej pojechać, bo jak już pokazywałem na poprzednim lapie, który nie ukończyłem, którego nie ukończyłem, można było po prostu tam dychę szybciej pojechać. Zobaczymy w Q trzy, co będzie. Jest to mój drugi run, ponieważ na pierwszym runie jechałem na użytych oponach i teraz na drugim runie, no niestety na wejściu w pierwszy zakręt mocno przyciąłem, za mocno. No i teraz jest pytanie, bo pięć minut do końca sesji, czy zjeżdżać do alei serwisowej po nowy komplet opon, czy zostać na torze na jeszcze jedno okrążenie pomiarowe?
Nie wiem, czy wystarczy czas.
Stwierdziłem, że zostanę i zobaczę. Jeśli to okrążenie będzie wystarczająco dobre według mnie, no to je ukończę. Jeśli będzie zbyt wolne, no to po prostu zjadę do alei serwisowej i założę szybko nowy komplet opon, żeby jeszcze zdążyć rozpocząć okrążenie. Aktualnie, jak widzicie, Delta szaleje, ale to jest od czasu, które, którego no chyba... Nie, chyba ukończyłem, ale po prostu jechałem bardzo wolno i międzyczas po pierwszym sektorze nie jest zły, jest ok. Wyjście z szykany tutaj było bardzo dobre, ale wejście było troszeczkę za szerokie.
There's only one lap of fuel remaining.
No i zobaczymy. Teraz ta szykana, ona jest bardzo kluczowa, żeby idealnie przejechać. I właśnie to się stało. Idealnie przejechałem przez tę szykanę. Idealne miałem wyjście, kapitalne, jak z procy. I zobaczmy międzyczas po drugim sektorze czterdzieści dwieście czterdzieści dziewięć. To jest dwie dychy szybciej niż to, co pojechałem w Q dwa. Więc zobaczymy teraz, przed nami tylko będzie szykana.
Kończysz tego lapa? Jaki drugi sektor?
D R S odpalamy.
Trójka była?
Tam się pytam, jakie tam czasy, jaki międzysektor, znaczy jaki sektor drugi miałem.
dwieście czterdzieści pięć.
No i stwierdziłem, że skończę to okrążenie, bo było dobre po drugim sektorze i kończymy, wyjeżdżamy tutaj, ściana mistrzów była dotknięta, ale jedziemy dalej, nie spowolniło nas to i zrobiliśmy najlepszy czas,
Dobra, będzie.
Fantastic. That was the fastest lap.
minuta osiem sto dziesięć, także jesteśmy na pierwszym miejscu i pytanie, czy ktoś poprawi ten czas, czy zdobędziemy drugi raz z rzędu pole position, widzowie, tak, zdobywamy.
O.
Z przewagą półtorej dychy nad Mateuszem Bluszczem. Kacper Zabałło dopiero piąty, więc prawdopodobnie nie złożył lapa, ponieważ w Q dwa przecież on zrobił minuta osiem dwieście i tutaj pojechał znacznie wolniej w Q trzy. Mi się udało w miarę solidnie przejechać okrążenie. Dalej można było z tego coś urwać i jesteśmy w wyścigu.
No i Heavy Rain jest.
Dobra, to jest
Intery to są imo. Ja z- biorę Intery.
Liga.
Intery, nie ma opcji.
Tak, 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 jak Jarek Opmir. Jak Jarek Opmir.
Ta, ja- Michalczuk Intery, ja patrzę na tym dyrektorze.
Wiadomo, wiadomo. No to wszyscy już znają tą strategię. Gdyby nie Jarek...
No dobra, ale... Ile wachy w ogóle?
No właśnie nie wiem.
Tak zero osiem?
Trochę mniej? Trochę tego deszczu będzie. Jeszcze pod koniec ma co? Jednak, ale to nie wiem, czy spadnie.
O kurdy. Nie no to tak, dobra. Chmiel Intery, Bajba, y, Stachura Intery, Ślusarczyk Intery, Walter Intery,
Valtteri?
Rubciak Intery.
Także jak słyszeliście, jak widzieliście, tutaj jest różnorodność strategii.
To niedużo.
Ja stwierdziłem, że
Ale trzy
Dobra, no to powo.
wybiorę Intery na start, ponieważ
No bo, bo.
Owo.
tutaj zaraz za kilka okrążeń ma ten deszcz po prostu ustawać. Nasilenie deszczu ma po prostu maleć, no ale te pierwsze okrążenia to będą kluczowe, żeby przetrwać, żeby nie stracić za dużo. Jak widzicie, Mateusz Bluszcz startuje na wetach. Dwójka z Red Bulli też startują na wetach. Oni będą mieć znaczną przewagę na tych pierwszych okrążeniach. Zobaczymy, czy się uda utrzymać chociaż te pierwsze miejsce na dojście do T jeden. Nie ma szans. Mateusz Bluszcz ma o wiele więcej przyczepności, o wiele więcej trakcji na wyjściu.
O, Intery chujoza.
I teraz wjeżdżamy w pierwszy zakręt i zobaczcie, jak na lodowisku. Kompletnie przestrzeliłem pierwszy zakręt. Kacper Zabago to samo, no ale on jest na wetach i zobaczcie, jak ci łeciarze mnie objeżdżają, bo Intery aktualnie, aktualnie, jak wspominam, nie mają przyczepności w tych warunkach. No i tutaj na szczęście nie urwałem przedniego skrzydła, uderzyłem w tył bolidu Laczka, ale Jeff powiedział, że nie uszkodziłem nic.
E,
No ale zobaczcie, jaki jest dramat na tych Interach. Kamil Stachura jest na ósmej lokacie, on jedzie na Interach. Ja zobaczcie, jestem już na P siedem po starcie z pole position. Straciłem sześć pozycji, ale na szczęście za mną już jest Stachura na Interach, więc prawdopodobnie nie stracę pozycji na rzecz już Stachury, ale wszyscy przed nami, oni będą odjeżdżać, oni mają o wiele więcej gripa, ale już jest incydent.
Nie, tylko nie safety car. Jak safety car, pit pointery.
I mamy safety car. To jest fantastyczna informacja dla mnie, ponieważ teraz
Safety car, pituję pointery.
mój teammate będzie pitował po interach, bo on startował na wetach, ale to jest fantastyczna informacja dla mnie, bo kierowcy przed nami nie powiększą sobie przewagi. Wydłużymy troszeczkę ten czas i no po prostu intensywność deszczu zacznie maleć i przez te przynajmniej dwa trzy okrążenia, no przecież oni będą blisko mnie, mi nie odjadą, no i troszeczkę y, ten czas po prostu przedłużymy i zaraz szybciej.
Intery, intery. Robimy
A czekajcie, jeszcze pytam się Jeffa, no
zna znaną zagrywkę, panie Wonder. W piątku.
To jest.
Także jeszcze wety są szybsze, ale widzicie, nawet kierowcy zjeżdżają z wetów na intery,
Wszyscy po te intery. Wszyscy po te intery.
O, wszyscy po Inter.
bo stwierdzili, że za dwa trzy okrążenia już będą warunki na intery.
No mało. Ty, no trochę wetowców zostało.
Także ten safety car idealnie wyjechał dla mnie. Idealnie. Mateusz Blusz postanowił zostać na torze na tych wetach, no ale dzięki temu, że jest safety car, zaraz do niego dojadę i jeszcze przynajmniej dwa okrążenia pojedziemy za safety carem.
Tak średnio, że który tam spitowałeś przed nimi wszystkimi? Nie.
Jesteśmy pod koniec trzeciego okrążenia i będziemy mieć restart wyścigu. Za mną jedzie Stachura na
Pedały mi odcięło.
No.
interach. Jeszcze tutaj mój teammate ma jakieś problemy.
Mam tego buga, co Łukasz miał.
Ale cicho.
O, już działają. Ty, pedały
Dobra.
Ale cicho.
miałem odcięte.
Cii.
Sorry.
Tutaj próbowałem uciszyć mojego teammate'a, bo to jest P-word.
Nie można tak.
Nie można takich rzeczy mówić na Twitchu.
A, o Jezu, przepraszam.
Potencjometry. Nie, nie mieliśmy tutaj na myśli na myśli yy,
<laughs> Jezus, zapomniałem, przepraszam. Sorry, Twitch Administration.
Mamy restart, jak widzicie, i Mateusz Blusz odjechał i dalej nie ma przyczepności na tych interach. Zobaczcie, ja się nie mieszczę w pierwszy
Ja pierdyle.
Ale lodowisko, ty.
zakręt. Nie jestem w stanie się wyrobić, bo dalej są takie same warunki jak na starcie wyścigu.
<laughs> O, dymes będą, oj, oj.
Zaraz tutaj usłyszycie od inżyniera. Ja byłem w szoku.
Jest gorzej niż było.
jeszcze jest tak tak samo.
Może być tak samo.
No jest dalej tak samo jak było.
Także słyszycie, no warunki się nie poprawiły. Także ten wyjazd safety car był dla nas idealny.
Spokojnie. pięć minut. Za pięć minut się zacznie poprawiać. Do czterech.
Także no tutaj za pięć minut, no musimy wytrwać, musimy wytrwać.
Check your M F D for a new strategy option.
Zobaczcie, no Mateusz Blusz już ma cztery sekundy przewagi. Teraz tutaj Wadol mnie wyprzedza. No daje się mu, no bo nie ma sensu walki z znacznie szybszym kierowcą aktualnie. No i próbuję przetrwać, próbuję przetrwać, nie tracić aż tak dużo i pod koniec, na rozpoczęciu teraz piątego okrążenia Johnny jest za mną i zobaczcie, on po zewnętrznej mnie po prostu objedzie w tym długim zakręcie, co jest niemożliwe na suchym torze, objechać kogoś po zewnętrznej tam. No i Johnny z o wiele większą trakcją wychodzi przede mnie, przede mnie i jestem na P cztery.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Mam trzy sekundy przewagi nad kolejnym interowcem, więc prowadzę tutaj, jeśli chodzi o kierowców, którzy są na tej samej strategii jak ja.
Stand inside.
I tutaj na wejściu w szykanę przestrzeliłem troszeczkę wejście. No i Mikoda tutaj od zewnętrznej też o wiele więcej trakcji. I to jest już ostatni kierowca na wetach z czołówki, który nie wyprzedził.
A new strategy is available on the M F D.
Za mną już są intermedziarze. I mamy trzy sekundy przewagi nad Kamilem Stachurą.
Dałeś light ready.
I teraz trzymać się, trzymać się za Mikodą. Już troszeczkę jest lepiej.
Jest dalej.
Już jest lepiej.
Już, już się, już się ten zmniejsza procent.
Słuchajcie.
Także jest już proces się zaczął.
Proces się zaczął, warunki się polepszają i pod koniec następnego okrążenia Mikoda już mi nawet nie uciekł na ponad sekundę, więc w tym momencie intery już zaczynają oddawać i kierowcy z wetów zjeżdżają w końcu po intery i obejmiemy prowadzenie.
Dobrze, budują te wetowce, oni są przede mną w ogóle.
Znowu powrócimy na pierwsze miejsce, stan z przed startu do tego wyścigu. Także jest wszystko git, ten safety car, ten pierwszy safety car nam dużo, dużo pomógł. No i kontynuujemy, mamy trzy sekundy przewagi, przechodzimy do okrążenia dwunastego.
Ja trzy.
Jesteśmy na okrążeniu dwunastym, zbudowałem sobie fajną przewagę czterech sekund.
Yellow flag, Racy.
E, zjazd.
Tak.
There's been an incident on track resulting in loose debris.
To będzie... Okej. Zero.
Ale to Inter jeszcze raz,
Jest,
Fortunately, the drivers have
tak?
V S C, V S C, V S C, V S C.
managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right
Jest safety car.
Jest safety.
now.
Dobra.
Mów co robić na prowadzenie.
Zero.
Zero.
Zjazd, zjazd.
Intery nowe? Nowe intery.
Nie, softy.
Już sliki?
Nie, tak.
Softy. Nie, softy na pewno.
Już sliki?
Tak.
Jeremiasz, je, je, ten, do końca dojadą ci medy.
Ale jesteś pewien, że już sliki?
No to medy.
To medy pituj, medy.
Looks like the weather is gonna dry up in about five minutes.
medy.
We're not certain which is the best tyre right now,
Kurna. Mhm.
Dobra, medy.
Franek na pewno medy, Patryk.
dries or inters.
Medy, medy, medy,
Okej.
Patryk zjechał.
medy, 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 medy.
Dobra, najwy-, najwyżej, naj-, najwyżej, najwyżej ja.
Medy, medy, sliki, sliki.
Najwyżej ja. Z, na mnie będzie.
McLaren został.
Także jak widzieliście, jak słyszeliście, no tutaj jest zamieszanie, jakie opony wybrać, czy sliki, czy intery, czy softy, czy medy.
Wszyscy pitują.
I w końcówce stwierdziłem, że założę medy. Spytałem się w jeszcze ostatniej chwili Jeffa, co sądzi o stanie e, pogody.
Mialczu zostaje.
We'll be doing one more stop today, one
Powiedział, że jest, nie jest pewien, czy intery,
Wszyscy
stop left
czy sliki, a
po sliki?
in our strategy.
jak mówi właśnie, e, wypowiada takie
Tak.
O kurwa.
słowa, to znaczy, że za dwa trzy okrążenia już e, będą warunki na sliki, że to już jest ten moment, żeby myśleć właśnie o slikach, a oprócz tego jest
Mm.
Nie.
safety car, więc będziemy jechać tym stałym tempem przez dwa trzy okrążenia, więc za te dwa trzy okrążenia już właśnie teraz skipnęliśmy do restartu. Jest czternaste okrążenie, już w tym momencie te sliki powinny zacząć oddawać.
No pewnie, że odcięło.
Zobaczcie, Kebab na trzecim miejscu jedzie na interach jako chyba jedyny kierowca ze stawki. Wszyscy inni są na slikach.
Ta.
My kontynuujemy, my robimy restart i wykonaliśmy fantastyczny restart.
McLarenowi też odcięło.
Zobaczcie, już mamy sekundę przewagi, ale tutaj na wejściu w szykany ja już czuję ten brak przyczepności. Jeszcze sliki są
Ale jest ślisko mega.
za wcześnie.
O, wszyscy przestrzeliwują.
Tak jak zauważyliście, tam z tyłu jest niezły młyn, nawet powiększyłem mocno przewagę nad ziemią na wyjściu z szykany, bo te sliki jeszcze nie oddają, intery są szybsze na tę chwilę, jeszcze są szybsze i Kebab zacznie tutaj teraz pogoń, a my uciekamy, uciekamy od tych kierowców, którzy są na tej samej strategii jak my.
Okay, clear.
My bardzo dobrze rozegraliśmy ten restart i bardzo dobrze dogrzaliśmy te opony przede wszystkim, bo tutaj najważniejsze właśnie w takich warunkach jest dogrzanie tych opon. Jeśli dobrze je dogrzejesz, to będziesz miał dużą przewagę nad kierowcami, którzy no, mają problem z dogrzaniem opon i dzięki temu ja już mam tutaj przewagę dwóch i pół sekundy nad ziemią, bo
A new strategy is available on the M F D.
Revenge.
bardzo dobrze właśnie dogrzałem te opony. I pod koniec szesnastego okrążenia Kebab, który wyprzedził ziemię na tych interach, już w tym momencie te intery zaczynają być wolniejsze od slicków. Ja już tutaj czuję to, szczególnie po wyjściu z nawrotu. Zobaczcie, jak ta przewaga moja tutaj wzrasta na wyjściu, na samej trakcji, więc w tym momencie już sliki są szybsze, Kebab musi zjechać.
Dobra, ja zjeżdżam i
Więc kontynuujemy jazdę, jest siedemnaste okrążenie, znowu jakiś incydent.
Nie no kurwa, żartujecie sobie.
Mój
Drop your speed, our
Kolega z zespołu jest
Ja.
delta is too low and we risk a penalty.
już tutaj jest mega sfrustrowany, ponieważ on się wycofał okrążenie wcześniej.
Slow your pace immediately.
On się wycofał okrążenie wcześniej i mamy trzeci wyjazd samochodu bezpieczeństwa, co pokazuje, że nie wolno się poddawać. No i znowu będziemy mieć restart. Oczywiście zostałem na torze, bo byłoby to głupie, żebym zjechał do alei serwisowej.
dwadzieścia okrążeń po jeden piętnaście. Jest duża szansa, że będzie deszcz pod koniec.
Także jak słyszeliście, może jeszcze spaść deszcz w ostatnich minutach tego wyścigu na ostatnie okrążenia. No ale zobaczymy. Mamy restart trzeci, już w, teraz drugi w moim wykonaniu tak naprawdę jako prowadzący ten peleton. No i zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie.
Green flag.
Nie no, w sumie już trzeci, bo ja cały czas prowadziłem, ale to jest nieważne. Słuchajcie, teraz ważne jest to, co ja chcę zrobić. Strategia jest taka, żeby uciec ziemi na ponad sekundę jak najszybciej, jak najszybciej przed tym, jak zostanie aktywowany system D R S, bo system D R S zostanie aktywowany po trzech okrążeniach po restarcie wyścigu.
The car behind is dropping back by about three tenths a lap.
Ja mam w międzyczasie, zobaczcie, przecież ja mam karę. Właśnie zapomniałem o tym wspomnieć, zapomniałem pokazać moment, w którym dostałem tę karę. No i mam te trzy sekundy kary, więc ja muszę po prostu uciec ziemi na trzy sekundy. Jeśli on będzie dalej jechał za mną w strefie D R S, a tutaj łatwo się za kimś trzymać w strefie D R S, no to niestety nie będę miał szansy na wygraną w tym wyścigu, więc moim, mój plan jest taki, żeby tutaj zwiększyć sobie przewagę na ponad sekundę i już kontrolować tempo i przez te kolejne szesnaście okrążeń zbudować sobie przewagę na poziomie właśnie tych trzech sekund, najlepiej powyżej, jak najwięcej, żeby uciec od, e, ziemi, żeby wygrać ten wyścig przede wszystkim, tak? To jest ten cel. Pierwszy wyścig do wygrania w solu. I jak widzicie, po wyjściu z szykany mam sekundę dwie dziesiąte, wyładowałem się kompletnie z E R S-u, próbując uciec z ziemi.
That was the fastest lap of the race.
Mamy najszybsze okrążenie wyścigu i już mamy prawie trzy sekundy przewagi nad T N S-em, więc jesteśmy wirtualnie w sumie już prawie na P dwa i znowu!
Keep this up. There's been an incident on track, but officials aren't looking to
Pierdolę, no. Co to jest za liga, ja
Ja.
fire a safety car right now.
się zastanawiam teraz, tak,
Just be careful.
Aż słyszycie, że nawet ja się w końcu sfrustrowałem
wiecie, bo trochę coś... Nie no, bo to jest śmiech na sali trochę już.
już kolejnym wyjazdem samochodu bezpieczeństwa.
Jak można po prostu co okrążenie mieć safety car? No przecież to jest...
No, chłopaki robią straszną zadymę z tyłu.
Ja się zastanawiam, czy nie na soft zjechać, ale to kurde, nie, nie będę tracił chyba pozycji na torze.
Nie, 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 nie.
Tak, tutaj troszeczkę myślałem, żeby jeszcze zjechać po softy, ale straciłbym wszystko, więc zostanę na torze.
Też głupota by była. Chyba jest jakiś limit, chyba czterech safety carów.
Ostatni.
No nie, no trochę wstyd.
Tak, jest taki limit, że jak już były cztery safety cary, to już nie pojawi się żaden safety car, nie będzie już żadnej neutralizacji. Jest to jakoś zakodowane w grze Codemasters.
Więc już na szczęście nie będzie żadnej neutralizacji, ale znowu trzeba będzie budować sobie przewagę.
Moger, chcecie to pierwsi stoimy, żeby kwiatować.
I po raz czwarty ruszamy do...
Chodź.
Wznawiamy wyścig, wznawiamy wyścig po raz czwarty. Pół sekundy przewagi, więc to jest za mało, żeby tutaj uciec ziemi na te trzy sekundy aktualnie. No ale wyjście z tej szykany było kapitalne jak z procy. Zyskałem ponad trzy dychy na samym wyjściu z szykany.
Okay, clear.
No i teraz już mamy, no już mamy sekundę, także naprawdę kluczowe było przejechanie dobrze tej szykany. No i trzeba teraz zwiększyć sobie tą przewagę na ponad sekundę i wszystko będzie git. I potem, no jeszcze przez te szesnaście, nie, już mniej tych okrążeń, jest dwanaście do końca, przez te dwanaście okrążeń zbudować sobie przewagę na poziomie trzech sekund. No naj, najlepiej, żeby jak najwięcej było tych sekund, żeby mieć ten komfort psychiczny, że jak będę wpadał na metę, no to będę wiedział o tym, że wygram. Także już mamy sekundę przewagi i znowu ciśniemy na tym pierwszym okrążeniu po restarcie, żeby zbudować sobie jak największą przewagę, żeby tutaj Ziemia też się wyładował z ersy, żeby nie miał odpowiedzi na naszą ofensywę, na nasz atak, żeby tutaj wyjść właśnie z tej drugiej pozycji. No i zobaczymy, już mamy tutaj sekundę przewagi na wyjściu z nawrotu, dalej to jest na limicie, ale ja już czułem się pewny siebie. No i ta szykana, ona tutaj bardzo dużo czasu mi zyskiwała w tym wyścigu i zobaczcie, znowu tutaj zyskam sporo czasu, także ta szykana mocno oddaje. I mamy już sekundę trzydziestą przewagi, rekord w trzecim sektorze.
You're increasing the gap on the car behind by five tenths per lap.
Jeśli będę tak uciekał trzy cztery dychy na okrążeniu, no to do końca powinienem zbudować przewagę ponad trzech sekund lightowo. Zobaczymy. Przechodzimy do ostatniego okrążenia, no i widzowie, udało się zbudować przewagę ponad siedmiu sekund, także nawet kolejne trzy sekundy, prawie cztery, no, no cztery no, od tego limitu, od tej gilotyny udało mi się zbudować, także bardzo dobre tempo przez ten ostatni stint. Na szczęście już nie było żadnej neutralizacji. Jak widzicie, Kacper Zabago teraz zrobił najszybsze okrążenie wyścigu. W ogóle Kacper Zabago miał fatalny wyścig, on tam, nie wiem, no nie, nie widziałem jego wyścigu z jego perspektywy, no ale zjechał kilka razy do alei serwisowej, miał uszkodzenia, no jeszcze w końcówce zjechał, żeby mi odebrać ten punkt, no ale to jest fantastyczna informacja dla mnie, ponieważ bardzo dużo mu odjadę w generalce, no i wygrywam wyścig w solu, pierwszy wyścig, w końcu udało mi się wygrać w tej lidze.
Nice. Uff, udało się na te trzy sekundy odjechać. G G, G G.
P jeden, G G.
Także świetne tempo w końcówce tego wyścigu, udało się uciec na siedem ponad sekund ziemi.
Nice. Udało się przetrwać.
Mimo tej kary wygrywamy wyścig, Ziemia na drugim miejscu, Krutul na trzecim i T N S na czwartym. Tutaj już wam pokazuję wyniki całego wyścigu. Jak widzicie, jest wygrana z przewagą cztery i pół sekundy. No ten końcowy stint był naprawdę bardzo przyjemny.
Przyjemnie się oglądało, jak ta przewaga rosła, więc na suchym torze tempo było bardzo dobre. I tutaj macie klasyfikację generalną. Mimo opuszczenia trzeciej rundy prowadzę z przewagą dwudziestu siedmiu punktów nad Kacprem Zabagło, który jest na równi, jeśli chodzi o punkty z Maćkiem Ślusarczykiem, czyli właśnie Ziemią dwadzieścia jeden. No i na czwartym miejscu jest mój kuzyn z Ameryki z dorobkiem pięćdziesięciu jeden punktów. Także na razie ten sezon wygląda znakomicie. Jeszcze jest sporo wyścigów przed nami. Wielka Brytania, która nie za bardzo mi siedzi w grze F jeden od Codemasters, więc zobaczymy, jak to będzie. Bardzo lubię ten tor, no ale zobaczymy, czy będę miał tempo. Także widzowie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, hej!